W studiu Kongresu Edukacji Ekonomicznej profesor doktor habilitowana inżynier Maria Mrówczyńska, podsekretarz stanu w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Dzień dobry, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, to prawdziwa przyjemność być z Państwem.
W naszym studio, pani minister, dzisiaj staramy się patrzeć na zagadnienie ekonomii, gospodarki, finansów znacznie szerzej niż tylko przez pryzmat liczb, tabel. I takim poszerzonym kontekstem patrzenia na finanse na pewno jest to wszystko, co dzieje się w temacie zrównoważonego rozwoju. Konieczność raportowania zrównoważonego rozwoju, przed jaką stanęło wiele biznesów, no zmusiła nas do tego szerszego kontekstu. Ale w lutym pojawił się na horyzoncie omnibus, czyli ryzyko trochę odwrotu i um, zmniejszenia liczby podmiotów, które będą ten zrównoważony rozwój raportowały. No i pojawiła się teraz wielka dyskusja na temat tego, czy wobec tego zapomnimy o tym szerszym kontekście um, finansowym, um, jeśli chodzi o biznes. Um, Ja chcę dzisiaj zapytać, korzystając z okazji, że, że goszczę Panią w naszym studio, czy omnibus może sprawić i ten odwrót, potencjalny odwrót od zrównoważonego rozwoju może sprawdzi, sprawić, że trochę zachwieje się przyszły rynek pracy dla osób, które chciały mocno związać się ze zrównoważonym rozwojem. Wiemy, że wiele uczelni też podążyło tą drogą, uruchamiając kierunki, studia podyplomowe, no, kształcące specjalistów z tego zakresu takiego szerokiego e, spojrzenia na biznes. Czy, czy jest ryzyko, że my zrobimy teraz zwrot i e, ten plan kształcenia e, dorosłych no, trochę zmieni swoje koryto?
Myślę, że to nie będzie dramatyczna zmiana. Przede wszystkim uczelnie są świadome konieczności dostosowywania się do zmieniającego się rynku pracy i biznesu. Tak? Mają swoją autonomię, potrafią podejmować rzetelne decyzje i dostosowywać kształcenie do tego, co jest wymagane i w Polsce, i w tym regionie, w którym funkcjonują. A zrównoważony rozwój, mimo tego, że jesteśmy trochę w odwrocie, on będzie z nami. Będzie z nami, bowiem on jest podstawą też i dobrej gospodarki, gospodarki o obiegu zamkniętym, ale również i odpowiedniego wykorzystania zasobów, bezpieczeństwa kraju, automatyzacji, sztucznej inteligencji. No, bez takich Bez takiego nowoczesnego spojrzenia na całokształt gospodarki, ale i też kształcenia, nie ma możliwości, żebyśmy mieli dobrze wyedukowane społeczeństwo, również pod względem ekonomicznym. Także na pewno uczelnie będą się dostosowywały do tego, co się będzie zdarzy-, co będzie się działo na rynku pracy, ale osobiście nie mam takich obaw, że nastąpi nagły zwrot, tak, i te, ci absolwenci, którzy są już na kierunkach studiów, które promują zrównoważony rozwój, nie znajdą pracy, bo to raczej się nie wydarzy.
Wywołała Pani temat sztucznej inteligencji. Nie sposób o nią nie zapytać. To jest temat na agendzie każdego e, szanującego się wydarzenia i takim jest dzisiaj Kongres Edukacji Ekonomicznej.
Mhm.
Chcę zapytać o to, bo to są też Pani doświadczenia naukowe, wieloletnie praca ze sztuczną inteligencją. E, czy mm, to jest już pewne, że sztuczna inteligencja stanie się naszym partnerem w procesie nauczania, a może ona jednak będzie naszym wrogiem i co zrobić, żeby no to partnerstwo miało wartość i nie było krzywdzące dla przyszłych studentów?
Tak, to jest pytanie naprawdę ważne i bardzo otwarte, bo tak jak Pani wspomniała, ja faktycznie zajmuję się sztuczną inteligencją, może powiem, że zajmowałam, bo w tej chwili administracja bardziej zajmuje mi głowę niż sztuczna inteligencja. I e, tak jak też już kiedyś powtarzałam, podkreślałam w jednym z wywiadów, dla mnie ona rozwinęła się trochę w zaskakujący sposób, bo ja jednak jako inżynier z wykształcenia wykorzystywałam sztuczną inteligencję do takich zagadnień inżynierskich, przede wszystkim do predykcji zachowań obiektów budowlanych, no, posadowionych na różnych gruntach. Wykorzystałam, wykorzystywałam wtedy sztuczne sieci neuronowe, uczenie maszynowe i tak dalej. I to, co się stało w ostatnich latach, dwóch, trzech, gdzie właściwie mówiąc o sztucznej inteligencji, głównie mamy na myśli wspomaganie naszego, naszych działań z wykorzystaniem czata G P T, to przeszło moje, moje wyobrażenie. Może dlatego, że ja też byłam skupiona na całkiem innych zastosowaniach i całkiem innej dziedzinie. Natomiast to, czy ta sztuczna inteligencja będzie dla nas partnerem, czy będzie wrogiem, to w dużej mierze zależy od nas również w kształceniu i również zależy od nas, nauczycieli akademickich, w jaki sposób my będziemy tą możliwość wykorzystywali, ale też w jaki sposób będziemy prowadzili edukację i uświadamiali studentom, że oprócz tego, że możemy się w tym wspomagać, bo przecież nikt nie będzie wyważał otwartych drzwi, mamy narzędzia, które pomagają nam zrobić przegląd literatury, przeszukać internet, znaleźć odpowiedź na pytanie, które dotyczy przyszłości, to jednak musimy pamiętać, że to my na końcu podejmujemy ostateczną decyzję. Wobec tego nie możemy się podpierać taką, takim zdaniem, jak kiedyś student mówił, to nie ja źle policzyłem, to kalkulator źle policzył. To nie możemy powiedzieć, to nie ja, to sztuczna inteligencja. Nie. Na końcu jest nasza decyzja, nasz podpis. Wobec tego dobrze wykształcony człowiek, oprócz tego, że będzie wykorzystywał sztuczną inteligencję, musi potrafić zweryfikować wynik, jaki uzyskał na końcu.
No właśnie, ja sobie myślę, że takie krytyczne myślenie, nomen omen, jest pewnie jedną z tych kompetencji, które powinniśmy kształcić na każdym szczeblu edukacji. Do tej pory sztuczna inteligencja była domeną szkół technicznych przede wszystkim. Czy to jest w ogóle możliwe, prawdopodobne i słuszne, żeby ona zagościła w programach nauczania, na przykład na uczelniach humanistycznych, w ogóle na każdej uczelni bez względu na kierunek?
Znaczy mam wrażenie, że nie ma już od tego odwrotu. Wykorzystujemy sztuczną inteligencję w życiu codziennym.
nawet sami czasem nie wiedząc o tym, że jest ona razem z nami, nawet w zwykłych sprzętach A G D, z którymi mamy do czynienia w domu. Wobec tego uważam, że i programy uczelni humanistycznych będą musiały się wzbogacić o elementy dotyczące sztucznej inteligencji, oczywiście w sposób dostosowany do kierunku kształcenia i do tego, co chcemy, jaką sylwetkę absolwenta chcemy na końcu pozyskać, czyli no nie wiem, w przypadku humanistycznych, humanistycznych studiów, czy, czy zakresu studiów w tej dyscyplinach, może to dotyczyć na przykład pomocy w kwerendzie, przy przeszukiwaniu literatury, prawda, czyli wyodrębnianiu pewnych elementów z dużego zbioru danych, czy też też analizy tych danych.
Mhm. Jesteśmy dzisiaj na Kongresie Edukacji Ekonomicznej, więc o biznes chcę jeszcze w ostatnim moim pytaniu zapytać. To, że on jest na uczelniach, to jest fakt, jest tam coraz mocniej, sięga po studentów daleko wcześniej niż kiedyś, na wcześniejszym etapie edukacji i to, myślę, studentów cieszy. Ale czy cieszy też uczelni i czy cieszy ministerstwo? Czy to jest taki docelowy model, który powinien się rozwijać, biznes we współpracy z nauką?
I podchwytliwe pytanie, bo owszem, to jest docelowy model, który powinien się rozwijać, biznes razem z nauką, i zmiany ustawy, które były w dwa tysiące osiemnastym roku, właśnie zakładały to, że uczelnie będą szerzej współpracować z biznesem, co też ma odzwierciedlenie w naszych ocenach uczelni, czyli tak zwanej ewaluacji jednostek naukowych, gdzie stawiamy również na tak zwaną komercjalizację wyników badań, tak i efekty finansowe prowadzonych badań naukowych. I to na pewno cieszy. To na pewno cieszy, że biznes do uczelni przychodzi, korzysta z infrastruktury, korzysta z know-how, korzysta z wiedzy naszych pracowników, ale również studentów. Z drugiej strony uczelnie sygnalizują, i to też widać, o czym wspomniała pani redaktor, że biznes sięga po naszych studentów niekoniecznie po zakończeniu ich studiów, ale również w trakcie. Takim przykładem są kierunki informatyczne, bardzo często podkreślane, że informatyków to już po pierwszym czy po drugim roku studiów właściwie trudno spotkać na uczelni, bo już pracują. I to też jest dobre, bo oni nabywają pewnych kompetencji dużo szerszych niż mogliby to nabyć na uczelni, bo do, nabywają kompetencji praktycznych. Bardziej martwi nas to jako ministerstwo i również jako uczelnię, że studenci mm, kończą swoją edukację na pierwszym stopniu studiów i nie idą na drugi stopień, ponieważ właśnie dlatego, że znajdują bardzo dobrą pracę po pierwszym stopniu i nie widzą konieczności dalszego kształcenia. To oczywiście po kilku latach trochę ta optyka absolwentów pierwszego, pierwszego stopnia się zmienia, bo szukają na przykład poszerzania swoich kompetencji na, stop, na studiach drugiego stopnia w formule niestacjonarnej, czyli tak zwanych zaocznych, ale to no, bywa, że musi upłynąć kilka lat, aż ten student z powrotem wróci na uczelnię. I to jest bolączka. I to jest bolączka zarówno uczelni technicznych, jak i uniwersytetów.
Ten, to wyciąganie tych studentów, co cieszy z jednej strony, bo świadczy to o tym, że my dobrze ich kształcimy, że są poszukiwani na rynku pracy, ale jednocześnie nie kontynuują kształcenia na drugim stopniu, co z kolei odbija się tym, że nie, nie kontynuują kształcenia w szkołach doktorskich.
No właśnie, słyszymy, że doktorantów brakuje w wielu uczelniach, w wielu kierunkach, w wielu specjalizacjach.
No i
Czy jest pomysł na to odwrócenie trendu i czy możliwym jest powrót do jednolitego trybu studiów?
nie, tutaj takiego powrotu raczej nie będzie do jednolitego trybu, to też i uczelnie sygnalizują, że nie jest to droga, którą chciałyby podążać. Natomiast czy jest szansa na odwrócenie trendu dla doktorantów? Mamy programy, które miały odwrócić tą tendencję i które faktycznie w powiązaniu z przedsiębiorcami dały jakiś efekt, mianowicie doktorat wdrożeniowy, który jest realizowany przy, przez uczelnię, doktoranta i przedsiębiorstwo, w którym ten doktorant też jest zatrudniony, co daje też taki efekt finansowy. No, jesteśmy na Kongresie Ekonomicznym, to odważmy się to powiedzieć, oprócz stypendium, które w szkole doktorskiej doktorant y, y, ma, otrzymuje, to również otrzymuje wynagrodzenie od przedsiębiorcy. Oczywiście dla przedsiębiorcy jest to ogromna wartość dodana, bo raz, że wykształca sobie pracownika, doktora, czyli też osobę, która ma większą świadomość funkcjonowania i przedsiębiorstwa, ale również sposobu prowadzenia badań. A pamiętajmy, że wiele firm otwiera się na to, aby mieć własne laboratoria badawczo-rozwojowe i te badania prowadzić. I no, też ten doktorant ma taką pewność, że po zakończeniu kształcenia w szkole doktorskiej tą pracę ma. Prawda? Nie jest to prowadzenie badań w oderwaniu rzeczywist- od rzeczywistości, co też jest sygnalizowane, że wiele rzeczy prowadzone jest tylko e, dla samego prowadzenia, a nie dlatego, żeby miało to wdrożenie. A w przypadku doktoratu wdrożeniowego oczywiście tak jest. Jest to kłopot naszego społeczeństwa. No, to zmiany demograficzne są niestety nieubłagane. Mamy mniej studentów, mniej doktorantów, no i niestety trochę odwraca nam się ta piramida, która powinna być na uczelni, czyli silna podstawa z asystentów i doktorów, a na samej górze profesor. No, zaczyna to być zachwiane i to nie jest dobre.
Ale ostatnie pytanie, bo muszę je zadać i prośba o krótką odpowiedź. Czy tytuł naukowy ma w ogóle jeszcze wartość na rynku pracy, zdaniem Pani? Będzie miał?
Moim zdaniem ma wartość na rynku pracy i będzie miał wartość na rynku pracy. To nie jest tytuł naukowy, właściwie stopień naukowy doktora, który jest tym pierwszym po magistrze, który nadajemy w szkołach doktorskich, czy też może w trybie eksternistycznym. Ma wartość, jest cenny i myślę, że będzie dalej cenny.
Bardzo dziękuję. Naszym gościem była dzisiaj profesor Maria Mrówczyńska, podsekretarz stanu w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.